Mamy odpowiedź prezesa Związku Banków Polskich na głośny wywiad prezesa UOKiK. Tadeusz Białek ripostuje, że banki nie są spóźnione, ponieważ od lat podejmują działania, żeby rozwiązać problem frankowy. Co z kolei Tadeusz Białek sądzi na temat sankcji kredytu darmowego i na co liczy ze strony urzędu w sprawach dotyczących WIBOR-u? Frankowicze nadal nie zwalniają tempa. Od początku roku do sądów ruszyło blisko 55 tysięcy kredytobiorców, czyli niemal tyle, ile w rekordowym 2023 roku. Do których sądów trafiło najwięcej spraw frankowych i czy Sąd Okręgowy w Warszawie jest dalej najbardziej obleganym sądem w Polsce? W końcu doczekaliśmy się nowego Wydziału Frankowego, ale tu zaskoczenie, bo nie w Warszawie, a w Poznaniu. Od 1 grudnia ten specjalny wydział będzie orzekał w Sądzie Okręgowym w tym mieście. Czy w kolejnych miastach zostaną otworzone kolejne wydziały frankowe i co oznacza nowy program Ministerstwa Sprawiedliwości pod nazwą Sprawne Sądy? To będzie kolejna tykająca bomba dla banków. Tak rosnącą liczbę pozwów o spłacone kredyty ocenia jeden z bankowców. Ilu frankowiczów, którzy zdążyli już spłacić swój kredyt, walczy w sądzie i jak bankowcy zamierzają rozbroić tę bombę, ograniczając prawa frankowiczów? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak w każdy poniedziałek między godziną 9 a 10 spieszę do Państwa z najnowszymi informacjami dotyczącymi kredytobiorców, a w szczególności frankowiczów. Jak zwykle mamy sporo tematów do omówienia i skomentowania. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy. Nasz ostatni program kończyliśmy głośnym wywiadem udzielonym przez prezesa UOKiK. To dzisiaj dla odmiany od wywiadu zaczniemy. Tym bardziej, że stanowi on swego rodzaju polemikę z tezami wygłoszonymi przez Tomasza Chróstnego z Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Jak wskazuje sam autor publikacji, ten tekst był jednym z najchętniej czytanych na portalu XYZ i chętnie komentowany zarówno przez kancelarie frankowe, organizacje konsumenckie, jak i bankowców. I właśnie przedstawiciel tych ostatnich, a mianowicie prezes Związku Banków Polskich Tadeusz Białek, zdecydował się zabrać głos i stanąć w obronie banków. Zaczęło się dość dyplomatycznie, żeby nie powiedzieć kurtuazyjnie, ponieważ prezes ZBP podziękował prezesowi UOKiK za to, że ten dostrzegł starania banków w celu rozwiązania istotnych problemów sektora bankowego i jego klientów. Natomiast im dalej w las, tym uprzejmości i zgody było coraz mniej. Przede wszystkim Tadeusz Białek nie zgodził się z prezesem UOKiK, że banki nic nie robią, żeby rozwiązać problem frankowy. I w tym zakresie przedstawił aktualne statystyki dotyczące zawartych ugód i dodał jednocześnie, że ZBP aktywnie uczestniczy w pracach zespołu roboczego powołanego przy Ministerstwie Sprawiedliwości, który pracuje nad jednolitym wzorcem ugody.
Zgodnie z przekazanymi danymi, ten wzorzec powinien być gotowy na koniec 2024 roku. Dobrze idzie proces ugód związanych z kredytami walutowymi. Mamy blisko 107 tysięcy ugód już zawartych, do tego trzeba dodać blisko 10 tysięcy ugód sądowych, które zostały zawarte. Widzimy bardzo duże przyspieszenie dynamiki, zwłaszcza ugód sądowych, które rok temu były zawierane dość sporadycznie. Oczywiście Tadeusz Białek nie pozostawił bez odpowiedzi tematu dotyczącego sankcji kredytu darmowego. Przypomnijmy, że prezes UOKiK wskazał, iż SKD to racjonalny mechanizm, żeby banki tworzyły umowy uczciwe, czytelne i transparentne. Z kolei prezes ZBP twierdzi, że sankcja przewidziana w ustawie o kredycie konsumenckim jest nadmiarowa i nieproporcjonalna do uchybień po stronie banku, a prawnicy nadal czepiają się jedynie przecinków i literówek. Tylko w Polsce wprowadzono tak skrajne rozwiązanie. Brak proporcjonalności sankcji powoduje, że drobne uchybienia mogą prowadzić do nadmiernych konsekwencji dla banków. SKD obowiązuje od 13 lat, a była wprowadzona w zupełnie innych realiach, gdy na rynku kredytów pozabankowych panowała wolna amerykanka. Obecnie rynek jest istotnie doregulowany i ściśle nadzorowany. Z jednej strony wypowiedź prezesa ZBP może bulwersować, ponieważ po raz kolejny stara się zdyskredytować branżę prawniczą, która w jego mniemaniu na siłę szuka drobnych uchybień w umowach kredytów konsumenckich i stara się ją podpiąć pod sankcję kredytu darmowego. Jednak prawda jest zupełnie inna, ponieważ umowy kredytów gotówkowych zawierają takie zawinienia, które powodują, że klienci płacą zawyżone koszty okołokredytowe. Dlatego zdążyliśmy się już przyzwyczaić, że banki wszędzie widzą problem, tylko nie u siebie. Natomiast jeśli chodzi o kwestię WIBOR-u, to Tadeusza Białka cieszy jasne stanowisko prezesa UOKiK w tym zakresie. Przede wszystkim podziela jego zdanie, że brak jest podstaw prawnych do kwestionowania tego wskaźnika, jednocześnie liczy na dużo większe zaangażowanie po stronie urzędu, żeby przeciwdziałać kampaniom, które promują dochodzenie roszczeń z tego tytułu. Zostawiamy na chwilę tematykę dotyczącą kredytów złotowych, o ile bowiem banki nadal liczą, że kwestia SKD i WIBOR to tylko potencjalne problemy, a nie realne zagrożenie dla sektora bankowego, to tego samego nie mogą powiedzieć o pozwach frankowiczów, a tych znowu przybyło znacznie w ostatnim czasie. Jeśli weźmiemy pod uwagę dane z 47 sądów okręgowych w Polsce, to od stycznia do września do sądów trafiło ponad 55 tysięcy nowych pozwów frankowych. I jest to niemal tyle, ile w rekordowym 2023 roku. To oznacza, że nadal spora grupa frankowiczów jest zdecydowana na dochodzenie swoich roszczeń w sądach. Jak zatem wyglądają Aktualne statystyki w poszczególnych miastach. Na pierwszym miejscu nie ma zaskoczenia i nadal najwięcej pozwów frankowych trafia do Sądu Okręgowego w Warszawie. W pierwszych trzech kwartałach tego roku do tego sądu trafiło 9200 nowych spraw frankowych. Oczywiście w przypadku tego sądu mamy do czynienia ze spadkiem na poziomie 30%, a wynika on ze zmiany właściwości, która została wprowadzona w kwietniu ubiegłego roku. Na jej mocy sprawy do Sądu Okręgowego w Warszawie mogą być jedynie kierowane przez mieszkańców stolicy. Na kolejnych miejscach znajduje się Sąd Okręgowy w Gdańsku z liczbą 5300 nowych pozwów, Sąd Warszawa-Praga w Warszawie 4800 nowych pozwów, Sąd Okręgowy w Poznaniu 4700 pozwów, Sąd Okręgowy we Wrocławiu 3100 pozwów oraz Sąd w Krakowie 2600 pozwów. Jak widać, dynamika nowych pozwów w sprawach frankowych nie spada, a w przypadku niektórych sądów sięga wzrostów nawet od kilkunastu do dwudziestu kilku procent. Pozostaje jednak pytanie, kiedy zatrzyma się ta frankowa karuzela, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że kredytów indeksowanych do franka szwajcarskiego, euro czy dolara sukcesywnie ubywa. Jak prognozuje jeden z prawników, mimo upływu czasu wciąż pozostaje wiele osób, które nie są świadome, że ich umowy mogą zawierać nieuczciwe klauzule, co czyni je potencjalnie bezprawnymi. Z moich obserwacji wynika, że na rynku wciąż jest spora liczba kredytobiorców, którzy jeszcze nie wiedzą tego, że ich umowy mogą zostać podważone w sądzie. Dla tych osób, które przez lata spłacają kredyt według pierwotnych warunków, informacja o możliwości uzyskania unieważnienia umowy czy znaczącej zmiany warunków kredytu bywa zaskoczeniem. Wciąż więc istnieje potencjał wzrostu liczby pozwów wynikający z wyżej wymienionej niewiedzy. Cały czas pozostajemy w temacie rosnącej liczby postępowań frankowych w sądach, jednak szczególną uwagę kierujemy do mieszkańców Wielkopolski, którzy właśnie przed świętami otrzymali niespodziewany prezent. A to wszystko dlatego, że od teraz mogą kierować swoje sprawy do specjalnego Wydziału Frankowego. Taką decyzję podjął prezes Sądu Apelacyjnego w Poznaniu, żeby w ramach 12 Wydziału Cywilnego Sądu Okręgowego w Poznaniu otworzyć taką specjalną sekcję do rozpoznawania spraw frankowych. Co istotne, do tego specjalnego wydziału trafią tylko i wyłącznie nowe sprawy, które wpłyną do sądu po 1 grudnia 2024 roku. Jednocześnie pozostałe postępowania będą nadal prowadzone w wyznaczonych wydziałach. I jest to znacząca różnica w stosunku do Wydziału Frankowego, który powstał w Warszawie 1 kwietnia 2021 roku, ponieważ do tamtego wydziału przeszły wszystkie sprawy prowadzone w Sądzie Okręgowym w Warszawie. I mimo tego, że idea była podobna, żeby przyspieszyć orzekanie w tych sprawach i odkorkować pracę Sądu Okręgowego w Warszawie, to jednak skierowanie tam wszystkich spraw na jakiś czas sparaliżowało pracę tego sądu. W przypadku nowego Wydziału Frankowego w Poznaniu nie mamy do czynienia z taką sytuacją i kierowanie tam tylko nowych spraw może spowodować, że frankowicze realnie szybciej doczekają się spodziewanych wyroków. Póki co brak jest oficjalnych deklaracji, czy podobne wydziały frankowe powstaną również w innych sądach w naszym kraju, dlatego warto podkreślić, że Wydział Frankowy w Poznaniu jest pewnym pilotażem prowadzony przez Ministerstwo Sprawiedliwości. To wprowadzone przedsięwzięcie jest jednym z elementów nowego programu Ministerstwa Sprawiedliwości pod nazwą Sprawne Sądy. W ubiegłym tygodniu minister Adam Bodnar przedstawił 10 filarów, które obejmują reformy w zakresie legislacyjnym, organizacyjnym i kadrowym. Wśród tych 10 filarów nie mogło oczywiście zabraknąć usprawnienia spraw frankowych w sądach. Sprawne sądy dla obywateli to nasz najwyższy priorytet, któremu poświęcamy maksymalny wysiłek i uwagę. Chcemy uruchomić kompleksowy proces zmian, który z czasem spowoduje skrócenie trwania postępowań. 10 filarów odpowiada na szereg wyzwań, które przed nami stoją. Mamy je dobrze zdiagnozowane i jesteśmy przekonani, że kluczem do poprawy tempa prac sądów oraz wydawania wyroków jest ten właśnie plan. Jak zatem wygląda te 10 filarów przedstawionych przez ministra sprawiedliwości? Przyspieszenie i rozszerzenie digitalizacji akt, zwiększenie liczby asystentów sędziów, powrót do orzekania sędziów wizytatorów, skargi na przewlekłość postępowań, zadbanie o wysoką jakość procesów mediacyjnych, certyfikacja biegłych sądowych, portal informacyjny z rozszerzonymi funkcjami, szkolenia dla prezesów sądów, usprawniające przepisy wykonawcze dla prawa rodzinnego. Jak widać, jednym z filarów Ministerstwa Sprawiedliwości jest szybsze rozwiązywanie spraw frankowych i w tym zakresie ma kilka pomysłów. Przede wszystkim chce obudować sędziów asystentami, żeby jeszcze szybciej rozpoznawać sprawy frankowe. Ma się zmienić kwestia związana z dowodami, ale największą uwagę przyciąga digitalny asystent sędziego. Jest to rozwiązanie informatyczne, które ma pomagać sędziom przy budowaniu uzasadnień do wyroków, o co mocno zabiegali prawnicy frankowi. Oprócz wymienionych narzędzi Ministerstwo Sprawiedliwości jasno deklaruje, że będzie wspierało tendencje ugodowe i w tym zakresie chce wykorzystać portal informacyjny, żeby zatwierdzać zawarte porozumienia. Kolejnym tematem naszego dzisiejszego odcinka jest rosnąca liczba postępowań sądowych dotyczących kredytów spłaconych I zaskakujące pomysły bankowców, jak ograniczyć napływ tego rodzaju spraw do sądów. Według najnowszych danych Związku Banków Polskich na koniec września przed polskimi sądami toczyło się co najmniej 25 tysięcy postępowań dotyczących roszczeń frankowiczów, którzy zdążyli już spłacić swój kredyt. I jak pokazują najnowsze statystyki, co miesiąc przybywa kolejne kilkaset. Zatem problem banków narasta, zwłaszcza że nie mają dla tego rodzaju kredytobiorców rozbudowanych programów ugód. Dlatego chcieliby jak najszybciej ograniczyć napływ spraw do sądów w tym zakresie. Jak mówi jeden z bankowców proszący o anonimowość, spłacone kredyty to potencjalnie spore wyzwanie dla banków. To trochę jak tykająca bomba. Również prawdopodobne jest przyznanie racji frankowiczowi mającemu zarówno aktywną, jak i spłaconą hipotekę. Zależy nam, aby było jak najmniej takich pozwów. Przedstawiciele sektora bankowego zwracają uwagę na jeszcze jedno zjawisko, które powoduje, że problem podważania kredytów spłaconych może trwać latami. A chodzi o bardzo długi okres przedawnienia, które w przypadku konsumentów wynosi 10 lat. Ważny jest tutaj również moment, od którego taki termin powinien być liczony, bo w przypadku kredytobiorców frankowych liczony jest on od momentu, kiedy frankowicz dowiedział się, że jego umowa zawiera klauzule niedozwolone. W takiej sytuacji okres na podjęcie decyzji, żeby skierować swoją sprawę do sądu, znacznie się wydłuża, dlatego bankowcy chcieliby radykalnie ukrócić termin, w którym kredytobiorcy ze spłaconym kredytem mogliby skierować skutecznie swoją sprawę do sądu. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku sankcji kredytu darmowego, gdzie klienci ze spłaconym kredytem mają tylko rok na to, żeby powołać się skutecznie na wymienioną sankcję. Państwo, aby unormować tę sytuację, powinno ustawowo ograniczyć możliwość pozywania banków w przypadku spłaconej umowy, na przykład 3 lata po zamknięciu kredytu, twierdzi jeden z bankowców. Oczywiście nie sposób zgodzić się z takimi pomysłami bankowców, ponieważ są one nie tylko niezgodnie z prawem krajowym, ale również z prawem unijnym. To dyrektywa 93/13 daje jasną informację, w jaki sposób powinien być liczony termin przedawnienia w przypadku konsumentów, którzy dochodzą swoich roszczeń z tytułu wadliwych kredytów frankowych. Jednocześnie ewentualna ingerencja krajowa w ustawodawstwo w tym zakresie byłaby niezgodna z przepisami unijnymi i w ten sposób ograniczałaby prawo frankowiczów do skutecznego sądu. Pozostaje zatem pytanie, dlaczego frankowicze pozostają w lepszej sytuacji niż kredytobiorcy gotówkowi, którzy mogą skorzystać z sankcji kredytu darmowego jedynie w ciągu roku po spłacie tegoż kredytu. Otóż wynika to z faktu, że zarówno frankowicze, jak i kredytobiorcy gotówkowi mają zupełnie inne roszczenia w stosunku do banku o różnym skutku. W przypadku kredytów spłaconych bankowcy zwracają uwagę jeszcze na jeden fakt, a mianowicie na kwestię związaną z możliwością cesji wierzytelności i wykupienia takiego prawa przez firmy, które się w tym specjalizują. Na ten temat wypowiadaliśmy się w jednym z odcinków na naszym kanale i wskazywaliśmy, że z punktu widzenia prawnego nie ma przeszkód, żeby roszczenie frankowicza ze spłaconego kredytu przekazać na rzecz innej osoby, bo jest to prawo majątkowe i na tej zasadzie może zostać zbyte na rzecz innego podmiotu. Natomiast z drugiej strony nasza praktyka pokazuje, że frankowicze niezbyt chętnie korzystają z tego rodzaju cesji, ponieważ jak dowiadują się tego, jakie korzyści mogą uzyskać w przypadku korzystnego wyroku sądowego, to wówczas decydują się na samodzielne skierowanie sprawy do sądu. A jeśli chciałbyś wiedzieć, w jaki sposób szczerze prezes UOKiK wypowiada się na temat ostatnich praktyk banków i dlaczego uważa, że to właściwy moment na to, żeby po sobie posprzątały, wystarczy, że klikniesz w wyświetlony obrazek. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.